Hejka, hej kochani, witam was na już siódmym dniu vlogmasów. Jak widzicie, jestem na dworze i dość mocno, e, mocno świeci słońce. <laughs> Ale właśnie wyszłam z domu, jest jedenasta. Miałam wyjść dwadzieścia minut temu, ale nie mogłam się dobudzić, a więc <laughs> Julka mi musi wybaczyć. Idę do Julki lepić pierogi. O, po prostu nie będę nic o tym mówić, po prostu idziemy do Julki szykować jedzenie na środę. Julki mamy koleżanka. O, przed jedenastą nam robiła ciasto, dlatego były te trzy kilogramy mąki wczoraj. Kurczę, jak się zmęczyłam, <laughs> to tak szybko. Um, no i Julki, mam, Julki mamy koleżanka zrobiła nam ciasto do pierogów. Wczoraj Julka i mama robiły um, kuleczki do środka pierogów, żeby, wiecie, to co będzie w środku, to one to wczoraj zrobiły. I dzisiaj po prostu idę i będziemy razem lepić, ponieważ tych pierogów wyjdzie mega dużo. Po pierwsze, te pierogi musi wystarczyć ich, że ja latuję przez ulicę, na sześćdziesiąt osób, jak i nie więcej, ponieważ jest sześćdziesiąt studentów, ale jeszcze są nauczyciele i fajnie by było, jakby nauczyciele mogli spróbować. Mój pan od komputerów i od woodworku już mówił, że chce spróbować drożdżówki i pączki, <laughs> a nawet nie mówiliśmy o pierogach, a więc na pewno oni będą chcieli trochę um, sobie pojeść. Naprawdę mamy dużo jedzenia, a więc wystarczy. Robimy pierogi owocowe, czyli truskawkowe i ruskie, czyli, czyli <laughs> z ziemniakami i z cebulką. Chyba tak się robi ziemniaki ruskie. Um, I to wszystko. <laughs> Nie miałam czasu zrobić kalendarzy adwentowych przez to, że właśnie w ogóle nie miałam czasu. <laughs> I musiałam szybko wyjść z domu. Szybko sobie zrobiłam brwi, włosy, narzuciłam ten sweter, co wczoraj miałam, i dżinsy, i lecę do Julki. Zaraz się, kochani, widzimy. Ogólnie to tak sobie idę i myślałam nad tym, że w sensie, że bardzo szybko chodzę. Mam bardzo długie nogi. Wzrostu mam metr siedemdziesiąt cztery. Um, I kiedyś byłam na Athletics Team, czyli uwiel- kochałam e, biegać po prostu. Byłam na różnych biegach, na różnych konkursach, na różnych um, race'ach, nie wiem jak to jest po polsku. I nawet zajmowałam e, miejsca e, w trzeciej, czwartej, piątej, szóstej klasie. A potem e, w szóstej klasie, u, woda na mnie zleciała. E, w szóstej klasie moja nauczycielka kazała nam biegać kilometr codziennie rano i po prostu chyba mi to zrujnowała, ponieważ Tak, to to ja lubię biegać. Znaczy, jakby mi pani nie kazała codziennie biegać, to bym lubiła nadal biegać. A przez to, że codziennie musiałam biegać kilometr dziennie i jeszcze na czas, mm, to mi się po prostu to znudziło i dlatego teraz nienawidzę biegać. Um, ogólnie bym była szybka i w ogóle. I właśnie tak sobie myślę, że trochę głupio, że nauczycielka nam kazała codziennie biegać, bo bez tego mogłabym nadal być na Athletics Team i lubić biegać, ale no cóż, ja sobie myślałam, bo Julka mi powiedziała, że dojdę do niej w dwadzieścia minut, a ja szłam z pięć. <laughs> Znaczy jeszcze nie doszłam, ale już jestem na jej osiedlu, zaraz wyjdę. Mm. A więc no, coś, coś za szybko chodzę. <laughs> I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas.
Jingle bell, jingle bell rock, jingle bells swing, jingle bells ring, snowing and blowing up bushels.
Okej, kochani, my właśnie y, siedzimy u Julki w salonie. Jestem zmęczona. Mnie boli tak bardzo głowa. Um, zrobiłyśmy osiemdziesiąt pierogów.
Mhm.
osiemdziesiąt truskawkowych, osiemdziesiąt ruskich.
W sumie sto, sto takich i takich, ale...
No, ale do szkoły dajemy osiemdziesiąt, resztę dla nas.
Mm.
Bo zasługuje nam się. E...
Zasługuję, zasługujemy na to.
<laughs> Tak.
Ale podjadł-, podjadałyśmy w trakcie robienia, ale to się nie liczy.
I też niektóre nie wyszły, a więc też, no, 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 no.
To się nie liczy. No, no, to jadłyśmy, tak.
E, przyniosę rodzicom trochę, Julka też rodzicom zostawia. I ogólnie teraz zrobiliśmy listę, wszystko mamy zrobione, tylko w szkole w środę będzie trzeba zrobić kilka rzeczy.
Mhm.
I to wszystko. I od jedenastej jestem tu, a jest teraz... Która jest godzina?
dziesięć po trzeciej.
Cztery godziny. Cztery godziny, cztery <laughs> godziny same pierogi robiłyśmy.
Same pierogi. Mm.
E, a więc teraz jestem zwolniona i zaraz mogę iść do domku. <laughs> Uuu, hola, hola, hola. Ejo. <laughs>
Pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor.
My veins, I feel it in my head, my shoulders, knees and toes, my bones. Your music gets me through the highs and lows. My head, my shoulders, knees and toes, my bones. You keep.
You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun.
Nareszcie jestem w domku i patrzcie tutaj <laughs> Julki. Mama mi poucina choinkę dla mojej mamy, bo mama chciała, żeby ozdobić coś tam, a Julka ma prawdziwą choinkę, to nam pocina. Tutaj też mi dali chips, <laughs> bo Julki mama tam pracuje i robią chipsy. I też tutaj patrzcie, mamy moje, nasze, nasze, oby wszystkie robiłyśmy we trzy pierożki. Tutaj mamy truskawkowe, tutaj ruskie. Przyniosłam rodzicom, mam nadzieję, że im posmakują. I kochani, jest czwarta, a dopiero co wróciłam do domku. Dopiero teraz mam czas nagrać adwentarze kalendowe. A więc kalendarze adwentowe, tak. Próbowałam powiedzieć po angielsku. Dzisiaj jest już siódmy, aż. Szukamy siódemeczki.
Naprawdę nie, nic nie widzę. Dziesiątka. O, siódemka. Mamy. Otwieramy. Kochani, znowu fudge, po prostu cały czas siedem dni. Mam trzy rzeczy w okrągłe. Tutaj mamy fudge'a. Um, dobra, rodzicom, bo ja, tak jak wcześniej mówiłam, za fudge'ami nie przypadam aż tak. Reese's. Um, siódemeczka. Tutaj mamy. I mamy Reese's białą czekoladę. Niam, niam, niam. Gdzie ja dam fudge'a? A dobra, tutaj. Siódemeczka w Kinder Czekolada. Jest to tutaj, zobaczyłam dzisiaj. I dzisiaj mamy Kinder Bounty Country. Chciałam powiedzieć Bounty. Kinder Country. A więc ja sobie wezmę tego Kindera, Reese's dla mamie, a Fudge'a tacie, super. Dobra, następnie kalendarz, siódemeczka. Tutaj mamy. Po, po, pom. I mamy zieloną, czyli świąteczne życzenia. I kochani, ostatni kalendarz. dwadzieścia pięć dni to slay. I dzisiaj siódemeczka. Gdzie jest siódemeczka? Uuu. Tutaj. Otwieramy. Znowu jest bardzo daleko, więc nawet nie widzę, co to ma być. Tutaj bierzemy sznureczek i wyciągamy. O nie, wpadło mi. Kurczę. Czy to mi wypadło, czy jestem ślepa? Patrz, nic nie ma. Nie wiem, czy coś mi wypadło. No nie, no nie. Proszę, nie. Lubię... <gasps> Tutaj. Nie, otworzyło mi się. To była kredka jakaś. I teraz jest gdzieś otworzona w kalendarzu. No nie, no. O, tutaj mamy, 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 mamy. Mamy kredkę. <laughs> Jaki ja przekręcę tutaj. Wleciała mi na dole. Super, dobra. Nie zgubiliśmy prezentu. Dzisiaj mamy eyeliner pencil. Nigdy wcześniej nie miałam eyelinera. Ostatnio robiłam ten filtr na Snapie, żeby zobaczyć, mm, jakbym wyglądała w eyelinerze. I nawet, nawet. A więc czas nauczyć się robić eyelinera i nie będę już robić dzisiaj, bo dzisiaj mi zostały lekcje do skończenia. Tylko tak jak widzicie, łańcuch mi spadł. Nie mam pomysłu, jak go zawiesić. Jak macie jakiś pomysł, to komentujcie. I takie dzisiaj mamy prezenciki. Um, mieliśmy jechać na pocztę, ale chyba nie pojedziemy dzisiaj, pojedziemy jutro. Jutro w szkole w sumie jestem do piątej piętnaście, więc zobaczymy.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczę, co jeszcze będę robić. Teraz na pewno skończę Classics. Nie, teraz zedytuję filmik T Y, żeby wysłać pani. Tak. A potem zrobię Classics, a potem zobaczymy. Kochani, ja jest już, już jestem w piżamce i sobie leżę, ponieważ zaraz jeszcze kończę klasykę, a w sumie pokażę wam. Um, tadam, takie coś wczoraj narysowałam. Jestem z siebie bardzo dumna. Ale ogólnie leżę, jeszcze muszę sobie zrobić warkoczyki, zaedytować vloga, zrobić tę lekcję. Muszę tylko napisać jedną rzecz. Hmm. W sensie, że jedną, ale to aż trzy paragraphs, czyli około trzydzieści din, trochę więcej zdań, tak chciałam powiedzieć. Um, dzisiaj był dość vlog pierogowy, um, no bo w sumie to zajęło mega dużo czasu i um, to wszystko. <laughs> Kochani, dałam taśmę na łańcuch, bo nie wiedziałam, jak inaczej to zrobić. I ogólnie nic innego się nie działo. Um, jutro wracam do szkoły po dniu przerwy, po dłuższym weekendzie. Um, I w sumie nie wiem, czy coś jutro się dzieje. Zobaczymy razem. <laughs> Okej, mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał i do jutra. Mua, buziaki. Pa, pa!
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.